Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Polski Lufa. Dzisiaj nagrywałem poradnik, jak zrobić magiczną latarnię, czyli coś takiego, beacon. Już wam pokazuję jak. Przede wszystkim, to jest mój stary świat, przede wszystkim to jest wam potrzebny crafting i trzeba to robić tak, glass, 5 szkła trzeba dać. Tak, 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 tak. U mnie nie widać, bo ja mam zbagowane. Dajecie na środku Nether Star, to możecie w Netherze Star znaleźć, to tak. I macie beacon. Żeby świecił beacon, musicie jeszcze podbudówkę zrobić, diamenty, złoto, żelazo. Jeśli dobrze pamiętam. Ja nie pamiętam tego za dobrze, przepraszam was. Ale ten poradnik chcę, żeby był króciutki i sprawdzimy to, czy to rzeczywiście będzie mit obalony, czy też nie. Nie działa. Działa! No i dobrze, i brawo. I tak oto wygląda latarnia. I jest noc. I ona wam bardzo dobrze oświetla, proszę. To jest akurat mój świat crafting. Dobrze. Ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Nie pokazałem wam w tym odcinku mojego ryja. Zaraz wrzucam następny odcinek już z naszego świata. Tak więc, cześć, na razie. To był poradnik. A teraz piona.